Jedno wielkie wydarzenie i jedno wielkie urządzenie. Tak można w skrócie opisać Huawei na targach IFA 2015. Chińczycy w Berlinie skupili się na swoim nowym, flagowym urządzeniu Huawei Mate S, które jest bezpośrednim następcą zaprezentowanego w ubiegłym roku modelu Mate 7. Urządzenie bardzo podobne do swojego starszego brata, ale unowocześnione szczególnie pod względem oprogramowania i zastosowanych technologii. Mate S ma świetną aluminiową obudowę, która ma tylko 7,2 mm grubości. Wydaje mi się, że w przeciwieństwie do poprzednika postawiono tutaj bardziej na design niż praktyczność, bo w obudowie umieszczono sporo mniejszą baterię o pojemności zaledwie 2700 mAh. Nie zmienia to jednak faktu, że nowy Huawei wygląda rewelacyjnie. Dzięki łukowatej budowie dobrze leży w dłoni i śmiało można stwierdzić, że to najładniejszy smartfon całych targów IFA. Z przodu nie trudno zauważyć 5,5-calowego ekranu AMOLED, który wyświetla obraz Full HD i jest pokryty zaokrąglonym na krawędziach szkłem Gorilla Glass 4. To kluczowy element, bo ponad wszystko postawiono sobie interakcję ze smartfonem poprzez dotyk. Mamy zatem Knuckle Sense w wersji 2.0, czyli obsługę ekranu za pomocą knykci, czy ulepszony czytnik linii papilarnych znajdujący się z tyłu obudowy, który jeszcze szybciej i dokładniej rozpoznaje nasz palec, ale też pozwala na wywołanie paska powiadomień czy przerzucenia zdjęć w galerii. Najważniejsza jest jednak technologia Force Touch, dzięki której ekran rozpoznaje siłę nacisku. Możemy zatem korzystać z przycisków systemowych bez konieczności ich wyświetlania na ekranie, z większą precyzją przybliżać i oddalać wybraną część zdjęcia, czy nawet ważąc przedmioty, umieszczając je na ekranie. Ale muszę Was trochę zmartwić. Force Touch jest dostępny tylko w najbogatszej złotej wersji Mate S ze 128 GB pamięcią wewnętrzną, która zapewne będzie dostępna tylko na lokalnym rynku. Huawei Mate S ma 13-megapikselowy aparat z optyczną stabilizacją obrazu, podwójną diodą LED i szafirowym szkłem, które chroni obiektyw. Trzeba wspomnieć też o trybie HDR+ czy Supernoc, ale nowością jest tryb profesjonalny, który wreszcie zawitał do smartfonu od Huawei. Można tam ręcznie ustawić niemal wszystkie parametry, jak balans bieli, ISO czy czas naświetlania. Mate S będzie dostępny w trzech wersjach z 32, 64 i wspomnianą przed chwilą 128 GB pamięcią na dane. Smartfon do tanich należeć nie będzie, bo ceny rozpoczynają się od 649 euro, czyli około 2700 zł. Ale jak to się mówi, za nowości i nowe technologie trzeba płacić. Jeśli szanujecie tego typu filmy, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować tego kanału, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. To tyle na teraz, dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.